Dziś zdecydowanie trudniej było dotrzeć niż wczoraj, bo mgła, jeżeli wczoraj była duża, to dziś ogromna i ona będzie utrzymywała się jeszcze do godziny 10, o czym będziemy mówić. Ale teraz informacja sprzed chwili. Poranne utrudnienia na pierwszej linii metra, stacja Śródmieście. I Łódzkie Technikum jako pierwsze w Polsce będzie szkolić operatorów dronów. To ważna dziedzina, która będzie przydawała się w życiu. O szczegółach dla Państwa Maciej Zalewski. Tęczowy piątek, o tym już więcej za chwilę i w rozmowie z naszymi gośćmi w specjalnym spocie, który pokazuje, o czym marzy, czego pragnie młodzież LGBT+. To bardzo ważny piątek, to tęczowy piątek, ważny dla świadomości nas wszystkich. Jestem o tym przekonana, jeżeli ktoś jeszcze nie jest, to na pewno przekona się po tej rozmowie. Z nami Justyna Suchecka. Dzień dobry, witam, zawsze bardzo miło cię gościć w studio.
Dzień dobry.
Cecylia Jakubczak, kampania przeciw homofobii. Dzień dobry, witam równie serdecznie.
Witam serdecznie.
Przepraszam, że muszę tak zacząć, ale zacznę od zdań, które nie bardzo o tolerancji świadczą. Na pewno tęczowy piątek nie odbędzie się w całej Polsce i na pewno nie we wszystkich szkołach. Mówi tak szef Ministerstwa Edukacji Narodowej Przemysław Czarnek. Mówi również o tym, że z naszej informacji wynika, że będzie to miało miejsce w marginalnej liczbie placówek, tam gdzie są nieodpowiedzialni dosłownie, dyrektorzy, którzy nie dbają o właściwą edukację i wychowanie dzieci. Przypomnę, że powinno się to odbywać. Mowa, która ma uczyć otwartości, jest Justyna.
No to jest zawsze takie śmieszne, bo tak samo...
tvn24.pl, bardzo dziękuję, o tym piszemy również w portalu tvn24.pl. Musieliśmy również przytoczyć te słowa ministra Czarnka, które mówią o tym dniu, o tym świętowaniu. Oby takich osób, które mają otwarte umysły na to, było zdecydowanie więcej. Dziękuję za rozmowę.
Dzięki.
Magda Adamowicz o pogodzie. Dzień dobry, witam ponownie.
Dzień dobry.
Te mgły chwilę przed godziną 7 były bardzo gęste.
I one wciąż się utrzymują. Co prawda nie na zachodzie.
Czas na najnowsze informacje. Już teraz godzina 8:30, dokładnie 8:31. Zapraszam. <clears throat> Również będą, ale skoro mówimy o układaniu takich puzli, czyli o trudnościach, no to teraz naprawdę coś przełomowego, czym można się chwalić, za co można chwalić tych, którzy tego dokonali i to ogromna radość, że do tej operacji doszło. Zespół neurochirurgów z Centrum Zdrowia Dziecka po raz pierwszy w naszym kraju wykonał laserową termoablację guza mózgu u dziesięciolatka. I o tym już będziemy rozmawiać z naszym gościem, dr Wojciech Nowak, dotyczące ważnych tematów i tych związanych z pogodą i pozostałych, o których Państwa informujemy.
W 4 miejscach w naszym kraju zdemontowano pomniki poświęcone Armii Czerwonej. IPN informuje, że po wybuchu wojny w Ukrainie znalazł 60 takich miejsc właśnie. O szczegółach Maciej Mazur. Tak, to prawda, to nie jest niezwykłe. A teraz niezwykły człowiek, niezwykły dzień i naprawdę niezwykłe wyróżnienie. Piotrek jest glamour. Piotr Jacoń, człowiek, który rozpoczął bardzo ważną dyskusję na temat otwartości, na temat tego, co czują osoby transpłciowe i czego potrzebują. Piotrek został nagrodzony wczoraj. To Mężczyzna Roku Glamour 2022. 2,5 minuty do godziny 9. Magda Adamowicz o poranku. Dzień dobry, Magdo.
Dzień dobry.
O poranku z mgłami, które jak miną, to będzie przepięknie.
Będzie przepięknie, wręcz moglibyśmy się zastanawiać, czy to jest lato, czy jesień. Jeśli wziąć pod uwagę na przykład kolor liści, no to zdecydowanie mamy jesień, ale gdyby...
Jest i ona, Justyna Sieklucka i najnowsze informacje na godzinę 9. Polecam.
Tak jest, czas na serwis.
Justyna Sieklucka. Justyna, bardzo dziękuję. To drodzy dziennikarze studiujący w tej chwili, to są świetne zdania na rozgrzewkę poranną, prawda?
Dziękuję. Dykcji.
Można to odtworzyć. tvn 24 Go.
O tej porze już łatwiej.
Idealnie, Justynka. No w ogóle było, u ciebie to było bardzo proste. Jakby bez żadnego, to żadne wyzwanie.
Dziękuję.
Justyna wróci o godzinie 9:30, wtedy najnowsze informacje w serwisie. A teraz u nas historia, która na szczęście zakończyła się dobrze, proszę państwa. Strażacy i policjanci odnaleźli poszukiwanego przez 5 dni 77-letniego mężczyznę, który wybrał się na grzyby. Został w lesie, został znaleziony, żyje, jego stan jest stabilny, choć ta historia, jak łatwo się domyśleć, mogła skończyć się całkiem inaczej. Stany Zjednoczone bardzo konkretnie odpowiedzą na każdy atak Rosji na amerykańską infrastrukturę, tak ostrzega rzecznik amerykańskiej Rady Bezpieczeństwa Narodowego. John Kirby odniósł się w ten sposób do groźby Kremla, który ostrzegł, że satelity Stanów Zjednoczonych mogą stać się celem rosyjskich ataków. Pytania zadawał korespondent Faktów TVN Marcin Wrona i takie padały odpowiedzi. Magda Adamowicz z nami. Dzień dobry, Magdo.
Dzień dobry.
Mówiłam, że Agencja Meteorologiczna przewiduje, że to może być najgorętszy z październików i że w Hiszpanii 30 stopni. A tu jest poprawka.
No właśnie, to ja jeszcze tylko uzupełniając powiem, że wczoraj na południu Hiszpanii były takie miejsca, gdzie temperatura dobiła do 35 stopni i wygląda na to, że dzisiaj może nas czekać powtórka. Może nie 35, ale na pewno powyżej 30.
Bardzo za nie dziękuję. Jest godzina 9:30. Czas na najnowszy serwis informacyjny i te informacje od Justyny Siekluckiej.
Zapraszam.
Dobrego dnia życzę, miłego odpoczynku przy pięknej pogodzie.
Dziękuję. Dobrego dnia.
Justyna z Państwem od samego rana do teraz właśnie, a my za chwilę komentarze polityczne tych, którzy obserwują, co dzieje się w ciągu ostatnich dni, którzy prognozują, jak to może politycznie się skończyć, ale wcześniej jeden z materiałów, który właśnie o tym mówi. Od lat Prawo i Sprawiedliwość za to, co złe, obarcza ekipę poprzednią, bardzo jasno wskazując winnych. I tym winnym najczęściej jest jeden człowiek, ostatnio coraz częściej wskazywany bezpośrednio przez Jarosława Kaczyńskiego, który pojawia się w różnych miejscach. O tym reporter Faktów TVN Jakub Sobieniowski.